No to taki krótki odcinek wam powiem. Tam nagram wam, mówię. No ocencie sami, czy w Polsce jest czyściej, czy w Niemczech jest czyściej. Tak sobie za Areskiem teraz chodzę. Jesteśmy w Niemczech. Na takim zwykłym osiedlu. Wiecie, nie wiem, co można nazwać niezwykłych, ale po prostu osiedle. Takie domy. No. Kubły są oczywiście. <clears throat> Są na śmieci i to dużo jest kubłów na śmieci. Także nie powiem, że nie ma. Ale <clears throat> tak patrząc na to, <clears throat> jak to tu wszystko wygląda, <laughs> to Niemcy nie grzeszą czystością. Tak wam powiem. Dobra, przejdziemy się jeszcze. Takie kółko zrobimy tam. Tu też są śmieci. No jest. Tam zaraz pójdziemy przy drodze zobaczyć. Zajrzymy tu przy parkingu. No jest. No widzicie. Śmieci, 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 śmieci. <laughs> Idziemy z drugiej strony drogi. No i tu. Tu jest dużo śmieci. Tu. Tak. Trochę roślin i w tych roślinach jest tutaj no sporo tych śmieci. Tak to wygląda właśnie.
25 centów. Puszka. No, powiem wam, nie za fajnie to wygląda. Nie ma takiego człowieka, żeby tu chodził i sprzątał. <laughs> Nie wiem, bo tu jest tyle śmieci <laughs> naprawdę, że to jest coś nie tak. Ares. Wszędzie leżą jakieś śmieciuchy. Wszędzie. Chodź, Ares. To idziemy jeszcze tam pójdziemy do góry zobaczyć. No i widzicie, gdzie jakieś skrawka zieleni czy cokolwiek, to wszystko jest zawalone śmiećmi jakimiś. Tu są takie garaże. No i też tu jest. Tutaj i tutaj też trochę śmieci jest. To nie ma dużo roboty, żeby to posprzątać. No nie ma naprawdę. Tu w tych krzakach jest dużo roboty. Tu wyjdziemy. Tu wyjdziemy na taką drogę tutaj, drogę. Ale tu też mało aut jeździ. Są pola. Tam jest park, las. No i tu też wyrzucają takie różne. Ale jest tu, też jest tu dużo śmieci. Tam jest choinka, widzicie? Z zeszłego roku jeszcze. Z takim stojakiem. I nikt tu nie chodzi, nie sprząta. Butelki są, widzicie też. O. Tam, tam. Tu świeżyzny, tam trochę starsze. Tam też są butelki. No. Jest tego. Jest tego trochę. Ares, nie ciągnij. Znowu jest puszka. 25 centów. <laughs> Idziemy. A to tam będzie taki, wiecie, tylko taki mały przekaz z Niemiec. Na polach jest też trochę, tu w tych rowach jest śmieci tutaj przy polu. Troszkę. Ares to owczarek niemiecki, czyli on się tu czuje jak w domu. <laughs> <laughs> Patrzcie, widzicie. No a jeszcze wam powiem, bo widzicie, robią te automaty na puszki, na te butelki. No ale zobaczcie, tu na przykład jest znowu 25, jedna, dwie, trzy, cztery. Cztery puszki chyba tu leżą. Czy pięć nawet. No, tu macie już euro. Także to nie do końca tak działa. Widocznie. Jeżeli tutaj leżą sobie puszki, tam flaszki, można by było to oddać. No dobra. No to taki dowód, że to są Niemcy. <laughs> Dobra. Raczej już chyba nie będę nic nagrywał. To widzimy się już w Polsce. No jeszcze tyle dopowiem, że w parku tam na przykład no jest mniej śmieci. Nie powiem, że tam w parku są jakieś, zdarzają się śmieciuchy jakieś takie pojedyncze, ale nie ma tak, żeby było mocno zaśmiecone. Tam jak się przez las przychodzi, byłem tam pooglądać i nawet też są śmieci, tak. Ale nie ma dużo. Ale są, ale są. Co nie powinny być. Dobra, no to tyle. Ale czekaj. Nie mogę wyłączyć. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Witam was serdecznie. A teraz jedziemy <laughs> do Dortmundu. Tam podobno jest największa w Europie na pewno największa, ale podobno nawet na świecie największa choinka stoi. Także zobaczymy, co tam się dzieje, jakiś jarmark będzie albo coś. Pojedziemy do Dortmundu. <laughs> Trochę wam tam nagram ciekawostek. No nie wiem, czy ciekawostek, no ale takie coś innego. Dobra, to widzimy się na miejscu. No to tu się zaczyna w Dortmundzie wszystkie takie, wiecie, świąteczne rzeczy. Ale powiem wam tak, no jak jeszcze tu byłem, no 10 lat temu, to trochę było inaczej. A 20 lat temu to już całkiem inaczej. A teraz to jest nie do poznania. A ile w Niemczech jest Niemców, to ja nie wiem, ale <laughs> mniejszość. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam słychać.
Słodycze. A tutaj kukurydzę. Grzybusie. Super. Coś dla dzieci. Kubeczki. Do wyboru, do koloru. Ale mojego jeszcze nie ma, bo ja w ogóle nie mam. <laughs> Dlatego tu go nie ma. <laughs> No, grzaniec. A to jak pójdę z powrotem, bratwurst sobie taki zjem. Grzańca, dobry. <laughs> O. A potem na samą górę. A dzisiaj nawet 9 stopni jest teraz, także spoko. A tam jest choinka. Zaraz idziemy. Tam. Tam, tam, tam. <laughs>
To jest ananas, a to nie wiem.
Bratwurst. Może tu sobie wezmę. Tu może grzaniec będzie gdzieś. A tu takie bibeloty. Proszę.
Wezmę jeszcze tego aniołka, co? Jak myślisz?
Nie wiem, czy ten.
O, jest. Patrzcie, ile ona ma? 50 metrów? <laughs> Ale piękności. 138 tysięcy lampek, czyli <laughs> podobno LEDowych. Idziemy z drugiej strony. Dortmund 2024. Widzicie tego anioła tam? Zbliżymy. On ma 4 metry. Ale jest ogromny. 45 metrów. Dobra, jest fajnie, kolorowo. No widzicie, dużo różnych. Niemcy się lubią w takich budkach z jedzeniem. <laughs> Dużo jedzą. Także ja też dostałem smaków teraz i idę sobie coś zjeść, posmakować. Jakichś regionalnych przypraw, potraw, przepraszam. Coś pojeść, napić się i trzymajcie się i do następnego.